Cześć. Obserwując to, co aktualnie dzieje się w, na różnych forach odnośnie szkolnictwa, szkoły, w związku z zmianami, które mają dotyczyć lekcji religii i etyki, postanowiłem, wchodząc na YouTube'a i zaczynając swoją przygodę z tą platformą, że zacznę od tego tematu, że jako osoba, która interesuje się żywo edukacją, która uczy się, żeby być w przyszłości w szkole, która już kilka lat pracowała w szkole, postanowiłem od tego zacząć i powiedzieć, zgromadzić całą tą wiedzę, przedstawić, abyś dobrze poznała, poznał e, dany, dany moment, w jakim jesteśmy i czy rzeczywiście od pierwszego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku e, nastąpi ta zmiana i będzie obowiązkowa lekcja religii w szkole. E, żeby to zrobić, przejdę przez parę elementów. Będzie sporo czytania, więc możesz to potraktować jako rodzaj audiobooka, ale też chciałbym, żebyś czuła, czuł się w tym komfortowo i żebyś dała, dał mi szansę. Dlatego zachęcam i zapraszam. I przechodząc do samego meritum, chcę zacząć od tego, jak do tej pory wyglądała sytuacja. Jak do tej pory um, wyglądała sytuacja prawna z nauczaniem religii lub etyki w naszym kraju. Um, do tej pory było tak, że ten przedmiot w żaden sposób nie był obowiązkowy i zarówno, mo- zarówno można było się zapisać na religię, jak i zapisać na etykę, ym, lub po prostu nic. I wtedy albo się siedziało w bibliotece, albo był to jeden z pierwszych, albo ostatnich przedmiotów, więc można było nie chodzić. To wszystko było w oparciu o rozporządzenie z czternastego kwietnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku w sprawie organizowania lekcji religii w szkołach publicznych oraz konkordatu artykułu dwunasty punkt pierwszy. Wedle tego przepisu, wedle konkretnie i konkordatu, i rozporządzenia, to rodzice prosili szkołę o możliwość zajęć z religii lub etyki. W związku z tym to nie chodziło o to, że każdy kto, i do tej pory też tak jest, że każdy kto by chciał, to chodzić do szkoły, zapisywał się do szkoły, od razu był zapisywany, była zapisywana na religię. Nie, tego typu procedery są niezgodne z prawem polskim. W związku z tym mm, można było zapisać się albo rodzice, albo ty sama, ty sam w momencie, kiedy już byłaś, byłeś pełnoletni. Ponieważ wedle na przykład naszej konstytucji z artykułu pięćdziesiątego trzeciego podpunkt siódmy, pozwolę sobie e, zacytować, nikt nie może być obowiązany przez organy władzy publicznej do ujawniania swojego światopoglądu, przekonań religijnych lub wyznania. E, nie znam się na tym, więc weź pod uwagę, że to nie jest całkowicie aktualnie sprawdzona informacja. Niemniej jednak wiele głosów, które słyszałem, wiele wypowiedzi, które czytałem, odnosi się tego, do tego, że na świadectwie nie powinno być takiej kategorii jak lekcja religii. Ale jest, niemniej jednak to już jest do dyskusji. Jeżeli chcesz, zapraszam cię, napisz w komentarzu, co o tym myślisz, czy powinna być, czy nie. Jestem bardzo, bardzo ciekawy, co, co myślisz. Przechodząc do e, kwestii już przepisów prawnych, zacytuję parę z nich i teraz tak będę niejednokrotnie ciął. Jeżeli ciebie to interesuje, będę podawać e, linki, zresztą wszystkie linki będziesz miała, miał w komentarzu, więc y, będziesz mogła y, czy mógł zwrócić uwagę. Jeśli chodzi o przepisy prawne. Poza konstytucją i artykułem pięćdziesiątym trzecim Konstytucji, tych siedmiu punktach, do których zachęcam, żeby zobaczyć, również jest oczywiście podstawa, to jest prawo oświatowe. Prawo oświatowe, które jest od um, dziewięćdziesiątego pierwszego roku. I to prawo jas- jasno wskazuje, że w artykule dwunastym publiczne przedszkola, szkoły podstawowe i gimnazja, wtedy były, hmm, organizują naukę religii na życzenie rodziców. W związku z tym to jest to, co wcześniej powiedziałem. To chodzi o to, że rodzice prosili szkołę odpowiednim podaniem o zorganizowanie lekcji religii dla córki syna. Lub jeżeli jesteś pełnoletni, to ty sam wyrażałeś taką, czy wyrażałaś taką chęć.
I punkt drugi tego samego dwunastego artykułu. Minister właściwy do spraw oświaty i wychowania określa w drodze rozporządzenia warunki i sposoby wykonywania przez szkoły zadań. Czyli tutaj pojawia się to, że minister ma możliwość w przyszłości zmienić ten, tę możliwość, że odnośnie religii będzie obowiązek wyboru między religią lub etyką. Znowuż, jestem bardzo ciekawy, co o tym myślisz. Będę wdzięczny, jeżeli pozostawisz komentarz. I kolejna rzecz to jest rozporządzenie, rozporządzenie ministra Edukacji Narodowej z czternastego kwietnia dziewięćdziesiątego drugiego roku, w którym w, w sprawie warunków i sposobu organizowania nauki religii w publicznych przedszkołach i szkołach. Artykuł pierwszy, punkt pierwszy. W publicznych przedszkolach, szkołach organizuje się w ramach planu zajęć przedszkolnych czy szkolnych naukę religii na życzenie rodziców. Znowuż, później w punkcie drugim jest życzenie, o którym mowa w ustępie pierwszym, jest wyrażane w najprostszej formie oświadczenia. W związku z tym to nie jest ustne albo domyślne. No, zapisujemy dziecko do szkoły, w związku z tym od razu zapisujemy na religię. Nie. Tutaj również Konkordat i Episkopat Polski, jak i prawo oświatowe mocno i stanowczo mm, mówią, że to potrzeba, aby to była konkretna deklaracja, konkretne oświadczenie. W najprostszej formie typu, nie wiem, ja Iksińska y, proszę szkołę o zorganizowanie y, dla mojego dziecka odpowiednich zajęć religii. Y, I punkt trzeci. Uczestniczenie lub nieuczestniczenie w przedszkolnej albo szkolnej nauce religii lub etyki nie może być powodem dyskryminacji przez kogokolwiek i w jakiejkolwiek formie. I do tego punktu właśnie trzeciego artykułu pierwszego rozporządzenia z dziewięćdziesiątego drugiego roku jest to, że czy się chodzi na religię, czy nie, nie ma to wpływu i nie może mieć wpływu na ocenę z zachowania.
ponieważ to godzi po pierwsze w artykuł pięćdziesiąty trzeci Konstytucji, jak i w prawa człowieka, które są opisane w Konwencji o prawach człowieka. I teraz, ponieważ przeszedłem już przez całą kwestię prawną, która była do tej pory, to sprawdziłem w, przez C B O S, czyli Centralne Biuro, nie, Centrum Badań Opinii Społecznej, czy rzeczywiście młodzi coraz częściej rezygnują z religii, ponieważ jestem typem naukowca i lubię, jeżeli się wyrażam, wypowiadam na jakiś temat, to żeby to sprawdzić, ponieważ to, że mam pewne obserwacje, to jest jedna rzecz, ale chcę, żeby to było merytoryczne i chcę też Tobie przekazać to merytorycznie. W związku z tym, znowuż, kolejny link do badań C B O S-u zamieszczam w opisie pod filmem. W każdym razie, w ciągu ostatnich dwudziestu lat odsetek Polek i Polaków deklarujących się jako wierzący spadł o dziesięć punktów procentowych z dziewięćdziesięciu czterech do osiemdziesięciu czterech procent. Nie będę tutaj zbyt dużo przytaczać. W każdym razie wychodzi na to, że tak jak C B O S bada deklarację uczestnictwa w zajęciach religii wśród dzieci i młodzieży, to przez dwadzieścia lat w grupie wiekowej konkretnie siedemnaście dziewiętnaście lat, czyli to już jest ten moment, gdzie uczniowie zaczynają decydować o sobie samych, czy uczennice, to odsetek spadł z dziewięćdziesięciu trzech procent przez w dwa tysiące osiemnastym roku do siedemdziesięciu procent i w dwa tysiące dwudziestym drugim roku do pięćdziesięciu czterech procent. Czyli ten spadek jest praktycznie o połowę. Z dziewięćdziesięciu czterech procent, który był na samym początku, dwadzieścia lat temu, tak teraz mamy połowę tej, tej ilości uczniów, która deklaruje chęć uczestniczenia w lekcjach religii. I na sam koniec, w takim razie, od kiedy jest obowiązek chodzenia na religię? Tutaj przychodzi nam z pomocą rozporządzenie z dwa tysiące szesnastego roku.
To znaczy, jeszcze upewnię się, czy, czy na pewno. To znaczy rozporządzenie weszło w życie z dniem pierwszego września dwa tysiące dziewiętnastego roku. To rozporządzenie. I w nim możemy przeczytać, to jest artykuł dwudziesty, czterdziesty siódmy ustęp pierwszy, punkt trzeci i ustęp czwarty z tej z prawa oświatowego z dwa tysiące szesnastego roku, że od pierwszego września dwadzieścia trzy uczniowie klas czwartych szkoły podstawowej i pierwszej szkoły ponadpodstawowej. I to jest to, że w tych dwóch klasach w tym momencie jest obowiązek i teraz nie chodzenia na religię, ale wyboru między religią a etyką. I taki jest wybór. Nie ma już tego wyboru, że nie będę chodziła, chodził na to lub na to. Tylko w czwartej szkoły podstawowej i pierwszej szkoły ponadpodstawowej będzie obowiązek wyboru. Inne klasy tego nie dotyczy, przynajmniej na dzień dziewiątego dziewiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. To się może zmienić, ale na ten dzień jeszcze, jeszcze nie. Dopiero później dodatkowo kolej, w kolejnych latach będą kolejne klasy wchodziły w te, w te grono osób, które będą miały do wyboru albo etykę, albo religię. Dlatego, podsumowując, to, co powiedziałem, sprawdziłem w kilku źródłach, sprawdziłem na różnych stronach internetowych, przeczytałem te ustawy lub rozporządzenia. Jeżeli coś nie zrozumiałaś, coś jest nie tak, coś chciałabyś, chciałbyś, żebym powiedział inaczej, proszę napisz komentarz. Też mam prośbę już na sam koniec, ponieważ zaczynam swoją przygodę z YouTube'em. Nie znam się na tym jeszcze do końca. Nie umiem powiedzieć, jak dobrze robić. Myślę, że nauczę się, żeby wam dawać też na ekranie możliwość czytania ze mną tych tekstów. Jeszcze tego nie umiem, ale cokolwiek, co by było, co byście chcieli, jakąś konstruktywną krytykę, bardzo was proszę. Zapraszam i zachęcam do tego, żebyście komentowały, komentowali. Jeżeli To, co mówię, jest pożyteczne. Będę wdzięczny za podlinkowanie, udostępnienie, polubienie. Z chęcią otrzymam od Was wsparcie na początek, ponieważ dla mnie jako pedagoga jest to wartość i chciałbym, żeby może wprowadzić taką niepisaną zasadę na tym kanale ogólnego takiego wsparcia i budowania siebie nawzajem. Także dziękuję bardzo i e, zapraszam do kolejnych moich filmików, które e, myślę, że regularnie będę wrzucał. Dzięki bardzo i do zobaczenia następnym razem. Cześć.